Siemano, witajcie w mojej dziupli. Mamy kolejny tydzień z Pandą i teraz chcę Wam powiedzieć, co zrobiłem przez ten cały tydzień. Bawiłem się z tym zasranym radiem, skręcałem do końca Pandę i te czujniki, które finalnie zadziałały i wyjechałem Pandą. Pojeździłem sobie trochę po lasach i powiem Wam tak, działa prawie wszystko. Prawie. Jest zamontowana ta antena. GPS działa. Leci sobie muzyka. Patrz, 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 teraz tutaj mamy gnotek, no nie? Okej, spróbujemy teraz na wstecznym. Te mapy są z 2011 roku, no ale rzeki się nie zmieniają, no nie? Drogi leśne są dalej w tym samym miejscu. I to jest świetna sprawa, bo dzięki temu ja wiedziałem, że tam jest zaraz strumyk i ja już wiem, że w tym kierunku nie mam co jechać, bo tam będzie po prostu odcięcie i nie przyjadę przez wodę, no nie? I to jest super rozwiązanie. Ta nawigacja, mua. Błąd poduszki wyskakuje. Myślę, że to jest wszystko przez ten pająk, który przerabiałem. Jak jadę, jak sobie popukam w poduszkę, to widzę, jak mi na desce rozdzielczej zaczyna tak mrugać, tak pip, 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 pip. LED nie działa. Jak nacisnę sobie przycisk, fajnie, wszystko super, wyświetla się na desce rozdzielczej, że LED włączone, ale nic kompletnie nie robi. Ani się nie włącza ta ikonka na desce, tylko się włącza ta na przełączniku. Przy 50 na godzinach się nie wyłączyło LED. A w książce dokładnie pisze, że maksymalnie działa do 50 na godzinę, a już ma ograniczone działanie przy 30 na godzinę. Więc nie działa. Coś jeszcze się zepsuło, bo na tym skończyłem. Czemu tu wróciłem? Ha! Przecież ta panda mi się zjebała!
Pierwsze holowanko. Jest spoko.
Ona przestała jeździć. Podjechałem sobie pod paczkomat, żeby właśnie odebrać przyciski do tego radia. No i nie odpaliła. Podłączyłem komputer, zrobiłem sobie testy na programie, no i słyszę, że przekaźnik działa od pompy paliwa, ale jej nie słychać, czyli padła. Cały czas czuję w środku taki słodki smak, zapach. No i to jest oczywiste, że to jest po prostu płyn chłodniczy. Doszedłem do tego, że cieknie mi stąd. Tutaj mamy pompę wody i tutaj wychodzi rurka. To jest ten o-ring, który muszę na początku wbić w blok, a potem po prostu rurkę w niego wbić. Jeszcze była opcja, że mi cieknie stąd. To jest nagrzewnica.
No i prawdopodobnie i tu mi cieknie, nawet, kurwa, no nawet widać. Tutaj będę musiał o-ringi wymienić i nie powinno już śmierdzieć w środku na słodko. Problem z bagażnikiem. Za każdym razem, gdy ciągnąłem, to miałem losowość, czy mi się uda za 10 sekund, czy za 2 minuty otworzyć tą pakę, bo tutaj mamy elektrozamek, który jest sterowany za pomocą tej rączki. I on działa na takiej zasadzie, że tutaj po prostu jest najzwyklejszy to jest ten przycisk. Oczyściłem to wszystko, bo to po prostu brudne, rozruszałem, dałem tam smar i będzie działało to już za każdym razem. Przejdźmy do najważniejszego momentu. Patrzcie. Patrzcie, jak te radio teraz wygląda. To jest nówka sztuka, rozumiecie to? Jak to teraz wygląda bosko. Rzeczywiście może z kolorem nie trafiłem, ale dzięki temu ten kolor jest pomiędzy ciemnoszare a czarnym. Więc uznajmy, że tak miało być po prostu. Ale polaryzator na nowo jest naklejony. Tym razem już taki, który obejmuje cały ekran. Folia od razu na to jest. Zacznijmy dzisiaj od pompy paliwa. Zróbmy ją. Odkręćmy tutaj kanapę dolną i wymieńmy pompę i miejmy pewność, że auto odpala. I wtedy dopiero możemy bawić się z resztą.
Ta nakrętka plastikowa była tak mocno przykręcona, że trochę było zabawy z tą pompą. No i się potem okazało, że była jednak różnica pomiędzy z 2004 roku a nową. Pływak był całkowicie w drugą stronę obrócony i on się blokował, nie działał. Musiałem starego kosza, przeciepałem do nowego kosza, ten cały mechanizm mierzenia paliwa, wszystko działa, szwanguje. Kanapa już jest zamontowana, tam już tył jest już całkowicie skończony. I teraz przejdziemy do przodu. Zamontuję radio. Musiałbym jakoś się dostać do tego radia od tamtej strony, żeby pociągnąć kable albo je fajnie ułożyć, bo nie umiem tego wcisnąć do końca. Ale ta ramka jest taka teraz krucha, więc jak będę chciał to wyciągnąć w przyszłości, to ją na pewno połamię. Więc muszę już się przygotować i dodać tutaj jakiś gwint, w który będę się wkręcał i w ten sposób wyciągnę te radio. Znowu będę ściągał poduszkę, całą kierownicę, wyciągał pająk, podmieniał go na ten oryginalny. Mam nadzieję, że to jest ten problem, czemu wyskakuje błąd poduszki powietrznej. Mam nadzieję. Pip, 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 pip. No jak już zdjąłem ten plastik osłaniający całą lewarek, wymieniam cały lewarek. On tak lata, on jest tak luźny. Szpetnie po prostu się go użytkuje. Nówka sztuka. Z oporem to działa. Na wolę tam jeszcze smaru białego, żeby tak się szybko nie wytarło. Pozostało mi układ chłodzenia, właściwie nagrzewania. Tylko mam spieprzone łączenie pomiędzy nagrzewnicą a takimi rurkami, które są przedłużeniem. Przy kolektorze ssącym jest taki jeszcze... O, to jest wyjście właśnie, to jest mały obieg do nagrzewnicy i on też puszcza. I teraz tak doszedłem do wniosku, że tamtego nie będę ruszał. Niech sobie kapie, mam to w życiu. Cały układ chłodzenia to jest ostatnia rzecz, którą chcę robić w tym aucie, bo no, chciałbym to zrobić tak na porządek, gdy mi się sprzęgło skończy, będę wymieniał silnik i wtedy tutaj wmontuję 1.4, który sobie całego uszczelnię, wyczyszczę, pomaluję go i go zamontuję tutaj, a już przy okazji to będzie już w nowej budzie. Zrobię składaka z trzech pand, czterech, bo jeszcze tutaj jest masa części. Niesamowite to jest w ogóle. Po co? Nie wiem. Kurde, teraz sobie pomyślałem, że nie robię nic wyjątkowego. Taką pandę można sobie kupić. Można sobie kupić pandę 4x4 w wersji van, ale nie z silnikiem 1.4. No! Dobra, czyli ma to sens. Ma to sens jednak. Czyli zrobię wyjątkową wersję. Tak. Mhm.